Ale wycisz dźwięk, bo Ksawerego nie było ostatnio.
Hej, widz... Hej widzowie. Aktualizacja zobaczcie. Ak...
Musisz wycisz dźwięki, bo nie było w ogóle słychać Ksawerego ostatnio.
To?
Co?
Wy?
Wycisz dźwięki z Brawl Starsa.
Yy, a, wiem. No są włączone.
Bo nas...
I teraz mi się... O, jest. Da, wchodzimy, widzowie.
Ej. Ksawery, zobacz, w jakim klubie jest.
Aktualizacja jest.
Zobacz, y, kto jest na pierwszym miejscu, ile ma tych pucharków.
Ja tam ten klub skasowałem.
A ja wiem, kto to jest. On ma tam na różnych postaciach top jeden globalnie.
I... Da, wchodzimy.
Jest Nerwia.
Mówiłeś, że ci się odebrała automatycznie ta postać Ksawery, nie?
No tak, odbierze się automatycznie.
No.
Jak ktoś
Dawaj, li Ligę Mocy gramy.
Ale ja jej nie mam. Ja jej nie mam.
Ale nie ma jeszcze Ligi Mocy, nie wiem czy.
Tak?
O, jest jednak tu. O, mam.
Nie ma Ligi Mocy.
Za dwadzieścia dwie godziny będzie.
Co ja tu mam? Obrał boksik. Punkty do... A teraz kolejna postać, którą będę maksować. Dobra, mam dwa, mam trzy big boxy, otwieram. Po siedemdziesiąt punktów mocy do Byrona.
Ja gram pierwszy Stu. Ja pierwszy.
<laughs> Jezu, jak to wygląda w ogóle.
Dobra, ej, ale zróbmy tak, taki challenge, że nie możemy wziąć Stu.
Czekaj, ja mam na trzecią moc. A ja muszę przetestować na tym odcinku, czy...
Weźcie kogoś najsłabszego oprócz Stu.
Kogo?
Kogoś najsłabszego oprócz
No to ja wiem, jaką.
Moja najniższa ranga to... Mm,
Wy się wkurzycie, jak to zobaczycie z
Ej, coś się z klubami stało u mnie. <clears throat> Bo tak inaczej...
Blue wezmę.
Bo tak inaczej wyglądają. Co jest za sześć minut? Ej, co jest za sześć minut? Nowa mapa na...
Dobra, kto, kto bierze Stu?
Ej, dobra, dawać ten Gem Grab, bo nie testowałem tej mapy.
Nie, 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 dawaj Brawla, Brawla zostaw.
Znowu.
Dobra, ale ja tamtej mapy nie testowałem.
Kto wybiera Stu? No to ja wybieram.
Nie no. Dobra, ale potem ja, ale potem
Nie miał nikt.
No dobra, no potem, potem Ksawery, no.
Później ja.
i potem Alex.
Ale dawać.
To ja wezmę Nani.
I to jest bardzo dobry chyba na Brawlbola. Bo jeden atak już się ma ten długi rzut, czy jak tam, nie?
Ej, ludzie piszą, że są cholerne lagi, że się w ogóle nie da grać.
No bo w ogóle za dużo osób jest.
Takie lagi, że się nie da grać, ludzie piszą.
No ja ledwo co wszedłem do tego Brawla.
Czekaj, weź, wyjdźmy i jeszcze raz wyjdź.
A może na Gem Grab na innym trybie będzie, więc nie. No są lagi. Jeszcze mam dwadzieścia minut.
Ja jestem na streamie V C R-a. Ludzie piszą, że są takie lagi, że...
X D.
No nieźle.
No jedna osoba, no. Jedna osoba.
Ale to, to, to by już dawno jedna osoba weszła. Lagi, dlatego.
I się okaże, że jest naprawdę...
Teraz zrób cięcie, Alex.
No cięcie.
Ja zobaczę, ile ktoś ma pucharków już. Zobaczę tabelę wyników.
A no właśnie, ta tabela wyników, zadymiarze.
Ej, no bez kitu. A lokalnie?
Już mają czterdzieści cztery globalnie, a w Polsce to mają czterdzieści.
Ty bez kitu, bo czterdzieści cztery.
Brak danych gracza? Co?
Ej, bo są te nowe, <clears throat> można tutaj ustawiać awatary chyba, bo tam widziałam kogoś miał gwiazdkę na awatarze. O co chodzi? Czej.
Dobra, grajcie.
Co to? Najwyższa liga drużynowa, najwyższa liga solo?
Ty, ale lagi. No, tylko ty nie jesteś lagi. I
Bo ja patrzyłem na rzecz i rew do... Poszedł i weszedł. Jej! Ja patrzyłam te informacje o Powerplay.
A, włączcie. Jezu.
Jak Sawery ma wybór przeciwników?
Dobra. Więc tak. Bierzemy grę dla znajomych.
Tak dziwnie się czuję.
Proboszcz.
Bang.
Ej, ja, ja mam ta, takie zaproszenie takie szersze jakby. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy co jest.
No tak, to prawda. A jak ja sprawdzam te i tutaj Powerplay. Czekaj, daj mi tylko sprawdzić, jak tutaj informacje o Powerplayu. Zaczną się jutro. O! Rywalizuj w bitwach trzy na trzy wraz ze swoją drużyną lub innymi graczami na podobnym poziomie. Mecz zwycięży pierwsza drużyna, która wygra dwie bitwy. Tryby gry i mapy obracają się często oraz w losowy sposób. Przygotuj się. Na zakończenie sezonu otrzymasz nagrody za najwyższą pozycję, którą osiągniesz.
A koniec sezonu jest za dwadzieścia siedem dni.
Gdzie będzie mi dwadzieścia siedem dni na to? Ej, czemu ja sam? Dobra.
Co ty grasz, to... To tak, robimy tak.
dobra.
Okej.
No.
Niech bot pójdzie e, tamtą stroną.
Jezu.
Co? Jestem gotowy.
No ale Ksawery tylko auto-aimuje. Z auto-aimem nic Ksawery nie zrobi raczej.
No to niech weźmie postać, którą...
Dobra.
To niech weźmie postać, którą się tylko auto-aimuje. Na przykład El Primo.
No, mo, mo, może być ta postać.
Pewnie, pewnie Rico wziął.
No wiem. Nie.
Masz płynność.
Tą stroną idzie Rosa.
Pary. Wiesz? Z D.
Jak? Jest, Rewdo ginie. Jest.
I tak sobie nie strzeli. To.
Uciekł od bramki.
Nie.
Rosa, zabij go!
O nie! Nie! Nie zdążyłem.
Rosa jest naj naj. Tam będzie piła.
Abym trafił, bo mi odsłoniłeś trochę bramę.
Hmm. Pi, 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 pi.
Nie, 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 nie.
Pi, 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 pi. Jak zabiję Ksawerego? Da. Zapomniałem w ogóle, że nagrywam.
Ej, to weź um cięcie zrób.
Ej, co jest? Zbagowało mi się coś, ale wygrywamy.
Zrób, żeby cięcia nie było.
Co?
Zmontuj.
Ale cięcie masz. No Alex nie umie montować.
Nie mam teraz ścięcia.
A.
Na pewno.
Tak. No było mi się wyświetla.
Serio?
Super gadżet! Teraz jak będziecie auto-aimować, to będziecie w gadżet strzelać.
Eh.
Coś chciałeś zrobić, Ksawery? Nie.
Tak, chciałem.
Nawet mnie nie zabije.
Weź mi pomóż, Franek, dzięki.
<laughs> Rosa, Rosa jeszcze soczek zebrała. Okej. Wiem, jak zrobić.
A, takie okej, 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 okej. Wiem, gdzie jest. Tam gdzieś jest.
Pi, pi, pi.
Uważaj, Franek.
Jaki Franek, jaki to jest srebro.
No tak, zapomniałem.
Rosa! Je, Rosa jakaś...
Jezu, czemu ty nie wziąłeś? Jezu. A teraz ja to biorę i jak ty nie wziąłeś?
Ja wiem, o co wam chodzi.
Wiecie co, ja się rozłączam, rozłączam się i nie gram, bo za duże lagi.
Nie ma lagów w ogóle.
W ogóle lagi nie ma.
No. <laughs>
<laughs>
No mam lekkie, bo nie chcę mi się odkliknąć ready na przykład.
Dobra.
Da, gra pojedyncza to będzie... O nie. O nie, to będziesz grać kiełem. Czekaj, bo ready nie chcę. O już. Ta, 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 ra, ra.
A wiesz, że ta postać się leczy jak Edgar?
Co? Pi, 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 pi.
Z- Jak to się szybko ładuje. Jest.
Raportuj.
Czemu to się ult na strzała ładuje, co jest?
No bo tak, bo mówicie, że na jeden strzał będzie ładować się ult stu.
Ale, ale... O nie!
Podpalił się.
Po... Nie.
<laughs> X D.
Serio? To jest. Zlagowało mi się, dobra.
Nie mam ulta, ty masz. Pip, pip.
O.
Pip.
Ale szkul.
Pip. Gol. Nie pytajcie się, co ja wyprawiam. Bip, bip. I cię odepchnąłem. Co? To jakiś bug był?
Nie, laga mam. O nie, ten jest trzeci. Ekipę. Jezu.
Win.
Spróbujmy. Mm. Ja mogę solo spróbować zagrać?
Ej, Ksawery powiedział, że nie będzie z nami grać, bo są lagi, a jest w drużynie z kimś.
No.
Lol. I teraz jest dwunasta i da, zaproś mnie lub ja ciebie. Nie, to jesteś w trybie łączenia.
No.
I anuluj, anuluj, kliknij.
Właśnie. Nawet nie mogę kliknąć wyjście.
A nie tam same stu. O, co wygrało? E, Abel są. Nie. Nie. Wierzę. Co to za mapa? To na pewno na tej mapce stu wygram. Nie no. Same stu są. Same stu. Wszyscy będą teraz... Pip, pip. Pip, pip.
Jezu, i, i ja, ja teraz nie wyjdę z gry.
E, to kliknij sobie solo, bo wszyscy na solo grają.
Ja kliknąłem solo i...
E, ale na kandydaci dnia, dnia. Ej, ja jako jedyny wezmę inną postać niż tu. Biorę Edgara. Czekaj, nie, bo biorę, wziąłem za wysoką rangę i tutaj jest myślałem, że będzie jakiś stół. Ej, naprawdę remake był tej B.
A, chyba z, zwycięzca dnia, a nie kandydaci dnia solo.
A mam zwycięzca dnia.
O, jest! <laughs> dziesięć, dziesięć, dziesięć. Ej, co ja zrobiłem?
Dobra, mam pomysł. Da, ja biorę tego stu. Czekaj, co jest? Wziął mi się... Ej, jestem stu, nie? Jestem na samym środku.
Ej, dziesięć, dziesięć stu jest, dziesięć stu.
A jestem w samym cent- w centrum. I nie mam jak uciec. I nikt mi nie może tym ogniem zrobić, a ja wszystkich... Ej, ja jestem na samym środku, co nie?
Czemu każdy jest stu?
Ej, Frank, bo jestem na samym środku, co nie?
Każdy.
I mam czwarte miejsce. Ciekawe.
Ale, ale czemu nie wczytuję za, za pucharki? Tylko za kandydaci dnia.
Bo wszyscy grają kandydaci dnia. Bo są takie lagi, że na kandydatach dnia można, czy tam zwycięzca.
Od razu wyszukało, nawet milisekunda nie minęła, to już dziesięć osób. I, i znowu jest dziesięć stu.
No bo wszyscy testują stu na tych mapach wygranych.
Aha, zginąłem. Dziesiąty.
dwadzieścia dziewięć H P, uciekłem mu.
Może zadymę wezmę. Aha, nie wczyta mi. No.
Dzian, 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 dzian. Gidasz. Jest drugie miejsce chyba. Nice. Ale ja wiem, jak być pierwszy. Tylko muszę się w dobrym miejscu zrespić. A nie mogę.
A ten Stu nie umie grać ostatecznie, bo zmarnował szansę na wygraną.
Znowu dzie- dziesiąty jestem.
Ej, ja jestem szósty.
Bo mnie od razu mnie raszują, a ja, ja nie mam co zrobić.
To, tych, to też ich raszuj.
Ale jak jeden z lewej strony, a drugi z prawej podejdzie, to co mam zrobić?
Pójdź do przodu. <laughs>
I no mi to dało. Dzięki.
Nic. Nie, kto on przeżył tysiąc... Da, mam czwarte miejsce?
Dzięki, dzięki.
Czwarte miejsce. Mnie nie raszują.
O, wstałem.
Mnie nie raszują. A nie mogę ciągle tam cię zrespić, dam. Musimy rozwalić tego ze środka. Bo tutaj jest o jednego stu za dużo.
Dobra, szósty jestem, nieźle.
Nie ma miejsca dla wszystkich stu.
I, i nie klikaj zagraj ponownie, bo ci znowu nie wejdzie.
I tak... Yy...
Ej, szósty raz z rzędu jest zwycięstwo.
Ej, bo ja kliknąłem zagraj ponownie. Widzowie, mamy awarię. Awaria. A co zrobić, jak kliknąłem zagraj ponownie?
To ci nie wczyta chyba.
Ym, cięcie. No będzie koniec za chwilę odcinka, ale no. Czekajcie. Co jest? Ja zagram sobie zadymę.
To się nie zagra.
Jak...
Jezu, znowu zagraj ponownie.
Ja kliknąłem... Ej, wiesz, że ja gram teraz zadymę i wyszukał mi graczy i jest sze- sześć. Nie.
<laughs>
Musiało coś się... I wygrywamy.
Dobra, nie będę czekał.
I wygra... I gry...
A taką zadymę na, na pucharki czy kandydat dnia?
wygrywam. Kandydaci. Tylko one, tylko one działają. No nie, teraz oni mogą, teraz oni wygrywają, chyba że ten <laughs> nie umie grać. Ezwin. Dan. Wygrana! Fox Fox B za gola. A nie, łapka w dół.
To ktoś już ma prawie sto pucharków na stół. Ja zero.
Hmm. A ta mapka jest dziwna.
Oj. Wyszukuję mi graczy. W zadymie.
No mi też. A na pucharki?
Dwóch jest. Może razem będziemy.
Bum, bum. Ja jestem w trakcie meczu.
I marnuję ulta. Ale ult Stu jest na jednego strzała pełnego i już mam ulta. Wywaliłem tak piłę, że teraz będą zmarnowywać ulta na niego. Ej, i nagle nie trafimy na Stu. A jakbyśmy nie trafili na Stu żadnego.
To by, to by był, to by był cud.
A wszyscy marnują te ulty. Tak bezsensownie. To ja komentuję.
Oni uciekają. Ej, idę nie.
Oni nie używają po to, by być szybszym. Czy jak to tam się mówi. No i czego więcej.
Nie!
Tam, tam, tam. Szkoda, że jak się nie użyje tego ulta, to nie dostaje się takiego speeda jakby. Jakby tak było, to by był Stu za O P, nie? Na zadymę by był w ogóle bardzo, bardzo O P. Ej, pewnie już mają wymaksowanego Stu, nie?
O C R już ma wymaksowanego.
Nice.
Znaczy ma dziewiątą moc, byłem na, na jego streamie. O Jezus.
Moja piłka! X D. Jezu, mogłem, o, gdybym wyż... miał ulta, to bym mógł strzelić bramkę, ej.
Nie, na środku jestem.
Ej, jest dogrywka i nikt jeszcze nie wygrał. Znaczy, pra... znaczy nie dogrywka, ale są same w stu. Więc będzie chyba remis, bo są same stu i nikt nie powinien wygrać, bo są same... Jezu. A w ogóle to będzie ostatni mecz chyba. Bo nie ma co przedłużać zbytnio odcinka, bo i tak za chwilę mamy lekcję. Co robię na przerwie? <laughs> Wiem, najgłupszy pomysł.
Malka.
O nie, wszystkie stu mają ulty i będą strzelać z ulta na bramki, ale ktoś użył ulta i obronił bramkę, bo Stu ładuje jednym atakiem ulta.
Co jest? Co? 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 Ej, co było?
Stu łap... Nie, nie, nie ten Stu.
Ale laga miałem, co to? Ej, byłem w kandydacie dnia? Nie?
I nagle mi, mi dało do prawdziwego meczu. Do pucharki. Jestem na pucharkach.
No ja też tak mam często. Jest! Winning! Dobra, papa widzowie, widzimy się w następnym odcinku.
Ale mi tak po prostu. Ja, ja, ja już sobie mecz grałem i się strzelałem z ludźmi, a nagle mnie przerzuciło.
X D. Tata, pa widzowie.
A mnie pewnie wczytało tamtą grę, co, co kiedyś robiłem.
Widzimy. Nie. Da, pa.